Wśród wielu prac, w których wykorzystuje pan różne techniki, rysunek, malarstwo, jednak dominują kolaże.
Ten materiał, który używam, mnie zmusza do, do rzeczywiście twórczej pracy, że, że tutaj się nie mogę schronić w jakieś umiejętności. Tym bardziej, że no mam taką zasadę, że, że właśnie staram się nie podrasowywać tych, tych rzeczy, które wykorzystuję, tylko że tak, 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 żeby to były autentyki.
Tych artefaktów, tak, żeby one były... Czy to jest tak, że y, jakiś artefakt pana inspiruje? Czy po prostu tu jest punkt wyjścia?
No tak, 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 to, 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 to jest punkt wyjścia. To znaczy często, często też znajdę kawałek kapsla i nigdy tego nie wykorzystam, ale to jest jakby taki powód do, do zrobienia.
Mhm.
Poza tym właściwie chodzi o to, żeby uratować takie no, linijkę, która mi służyła przez trzydzieści lat i już, już właściwie do niczego się nie nadaje. I, i tak, gdyby była ze złota, to, to ona, ona przetrwa, bo, bo, bo to się zawsze komuś przyda, ma, ma jakąś wartość.
Mhm.
Natomiast jeżeli to, to jest coś poszarpanego, to idzie na śmieci. Bardzo często jak robię kolaże i, i przydałyby mi się jakieś takie przedmioty, które trzydzieści czy czterdzieści lat temu było, było ich masa, były codziennego użytku. Nie ma po prostu, że to się wyrzuca, a ja po prostu chcę czasami coś uratować. O, jak na ten temat ucieknę.
Mhm.
Mam nadzieję, że to... Aj, to popsułem. O, tu jest. Nieprzygotowane, ale, ale to może być odpowiedź na pani pytanie.
Mhm. Co my tu mamy? Pędzelek, tak?
No, pędzelek, no.
Pędzelek Jana Miśka, tak?
Tak, no i on zasłużył sobie na to, też potem się wszystkie włosy wytarły, żeby on został. Praca się nazywa Palimpsest Chojnicki i inne elementy jakoś tam są rzeczywiście z, z, z Chojnicami związane. Zresztą te, których nie widać, szczerze mówiąc, bo Jak pani sięgnie, to trochę, trochę waży, bo
A dużo, dużo jest takich tajemnic ukrytych w tych kolażach, że dużo jest jakby takich przedmiotów codziennego użytku lub nawet od święta, ale jednak, które no, wiążą się w jakiś sposób taki ścisły z panem czy z rodziną?
no to w osiemdziesięciu procentach, tylko że ja, ja nie, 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 nie tworzę rebusów. Decydujący jest ten walor plastyczny całego przedsięwzięcia.
Mhm.
I dla, dlatego ja, ja nie, nie, nie lubię opowiadać o, o tych swoich pracach, bo, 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 bo co, że gdzie, gdzie znalazłem jaki, jakiś drobiazg, mam opowiadać, albo, albo co to znaczy. Dla mnie jest interesujące nie to, co ja mam do powiedzenia, to prace mają mówić, natomiast co, co potrafią odbiorcy znaleźć w tym.
Odbiorcy powiedzieć? Mhm. Mhm.
I, i, i jeżeli będzie na przykład wbrew zamierzeniom, to mi to nie przeszkadza. To cho-, cho-, nie chodzi o to właśnie, ja w ogóle szerzej myślę, że to, to w sztuce najważniejsze jest, żeby się odbiorcy w głowie jakieś klapki otworzyły, że bez tego o tym by nie pomyślał po prostu.
Stało się modne, żeby sięgać właśnie po takie przedmioty już zużyte. Często rzeźbiarze szukają materiałów na złomowiskach. Pan przecież od lat osiemdziesiątych to robi. No, wpisał się pan jakby w ten nurt dzisiejszy nawet.
No, no, no nie, ale, ale nie, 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 przesadza, nie przesadzajmy, jak, jak, jak czasami się widzi w muzeach jakieś takie przez Corteza przysłane do, do, do Hiszpanii z ptasich piór wyplatanki, to, to uważam, że to te, te, tak samo kolaże.
Wyprzedził pan epokę, jak Norwid.
Albo, albo w Cranach często kawałki pergaminów po prostu, żeby nie pisać, malował i wklejał.
Mhm. Mhm.
To, to, to jest, to jest jakby dosyć starożytna te, technika.
Z jednej strony mamy stare fotografie rodzinne, na przykład, nie wiem, jakiś wujek, dziadek, właściwie no to on, niech on jest nawet umowny, symboliczny, bo jakby też uruchamia wspomnienie własnej rodziny, ale z drugiej strony sięga pan też po no, takie wielkie, mocne nazwiska.
Tak. Gałązka z, Waj, z Weimaru przywieziona, ale No tak, tak.
Pan ją przywiózł?
Ale, ale nie, nie specjalnie, po prostu się spodobało i, i akurat w tomie z dramatami się, się, się znalazła po, po prostu.
Specjalnie?
Ale po, pomysł wbrew pozorom banalny. Dostałem z Niemiec zamówienie właśnie, żeby na, na jakiejś pani zrobić na, to znaczy cór, córka robiła doktorat z Ifigenia w Aulidzie.
Mhm.
Akurat te, te. No i, i czy na ten temat bym, bym zrobił? No oczywiście. No i y, rzeczywiście jak y, z, zrobiłem, to od razu zrobiłem cztery, bo
Ale nie takie same. Jak rozumiem, każda praca jest...
nie, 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 no zupełnie, zupełnie inne, nie, no to znaczy dwa, trzy były na temat, a ten jest jakby taki z, zapóźniony.
Mhm. Mhm.
Oczywiście pani dwa nabyła, co, co mnie zadziwiło. No i potem, potem ten Goethe wielokrotnie się pojawiał. To te...
Mówi pan, panie Janie, bo to jest jakby częsta nuta w pana wypowiedziach, że pani dwie prace kupiła, co pana zdziwiło, to z kolei mnie dziwi, dlatego że ma pan naprawdę na swoim koncie mnóstwo dobrych prac, wiele znaczących wystaw w całym świecie i to takich znaczących galeriach, w światowych stolicach.
No nie przesadzajmy.
No, tak, tak, tak można przeczytać, chyba że to nieprawda, to co piszą.
No dobra, tak. No tak, <laughs> nie, nie, no okej, okej.
Prawda, no właśnie. I, i zachował pan taki rodzaj, to jest oczywiście bardzo takie ciekawe, ale też jakby typowe dla pana, taki rodzaj niezwykłej skromności, ale być może nawet niekiedy przesadnej. Nie ceni pan tych swoich prac?
Nie, no dlaczego mam nie cenić? W sensie, tylko, tylko, nie, nie, ale nie, nie, inna sprawa.
No, no to, to może warto jednak się z nich cieszyć, tak?
Wiem, co, co ludzkość w tej dziedzinie zrobiła i w związku z tym, no jakoś tam tego, tego nie, wiem, w którym jestem miejscu po prostu. A po, po, poza tym tak to profesor Jackiewicz tak kiedyś w pracowni, to, to było do, dosyć pouczające, że tak, tak, tak.
Bo pan robił dyplom, prawda? Mhm.
I, i on powiedział coś takiego, że mm, trzeba robić tak, tak pracę, żeby, żeby kolegom się podobało, może nawet zazdrościli, ale też żeby cioci na imieninach to, to, to się podobało, ta sama praca. I stąd, stąd ja yy, jak, jak, no, no, robię rzeczy, które, które kolegów zadowalają, to, to znaczy to, to wtedy czuję tak, to po, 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 powinno mieć szerszy wymiar. Spoty...
No a jeśli profesor się mylił, Picasso się na imieninach nie podobał.
Nie, No to, to ja się wtedy też bym mylił jak profesor. Nie, ja mam taki do tego...
Może to nie, myśli pan, że to się udaje, tak?
Nie, nie, tak, nie, nie.
Żeby rzeczywiście, nie wiem, ci, którzy się na sztuce znają, docenili, a równocześnie też na pewno docenią y, y, goście imienin u cioci, bo to chyba nie, nie, nie udaje się tak często.
Nie, ale to znaczy, je, je, to, to znaczy robię bardzo różne rzeczy i, i też to, to co, co bardziej by się cioci podobało, ale y, rzecz ma być, y, to nie musi się podobać, to musi być intrygujące.
Mhm. No właśnie.
Właśnie, że cała sprawa, dla, ja nie robię, żeby się rzeczy podobały. To znaczy, on, że, żeby, żeby no, emocje, by, by, żeby działały.
Żeby działały. Duchy Elsynoru, prace inspirowane Szekspirem. To jest bardzo ciekawa praca. Są tu jakby ukryte znaki. Proszę opowiedzieć.
Wystawa się nazywała Duchy Elsynoru i, i to, to był taki pomysł, gdzie były przedstawione malarstwo i grafika i wariacje na temat dzieł Szekspira. Specjalnie prace były, nie, przynajmniej na wernisażu, bez, bez tytułu, żeby była zagadki dla publiczności, żeby spróbowali rozwiązać coś w rodzaju rebusa,
Mhm.
jakiej sztuki dotyczy. Ta akurat praca dotyczy Hamleta i to jest scena, gdzie dwóch przeciwników walczy na ogony.
No tak.
Nie ma, nie, skrzyżowane ogony mają, nie mają szpad, tylko ogony.
Skrzyżowane. Mhm.
I to jest Laertes i Hamlet już zraniony, stąd ta czerwień się pojawia, zatruta perła, którą Klaudiusz obiecał wróci, wrzucić do kielicha z winem, i królowa Gertruda.
To są wszystko bohaterowie dramatów Szekspira w kocich postaciach.
Tak, tak. Tak. Ach, no tak, o tym zapomniałem powiedzieć, że to rzeczywiście wszystkie kot, Ro, role były obsadzone prze, przez koty. To był trochę taki, taki pomysł też dla córki, ponieważ ona miała manię taką szekspirowską. Nie, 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 nie czy, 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 tak, tak, tak.
Czyli interesowała się Szekspirem, ale też i koty, kotami, jak rozumiem.
Na, na, nawet, no, nie no, kotami to u nas nie było zainteresowania.
To, ale to jak pan chciał córce przyjemność kotami sprawić?
No, no jako, jako żart, nie, nie.
A, sprawił pan przyjemność?
To znaczy ja zresztą z kotami to mam problem, bo, bo trochę tych kotów wymalowałem, żeby no, mieć na ZUS i na pracownię pieniądze i jak przedstawiałem wystawę, gdzie tematem ma- malarskim były koty, no to często przychodzili odbiorcy, którzy stale, a pan, pan kocha koty, no to ja...
Nienawidzę, powiedziałem.
Nie, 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 no niech żyją. No, oczy, oczywiście znajomi mi zaraz zaczęli szczypać, że albo kochasz koty, al, albo nic nie mów właściwie, no bo te, też od razu opowieści, jak to kot yy, przed pożarem, przed złodziejem uratował, różne takie opowieści, a ja myślałem, że i o kotkach opowiadają, ja myślałem, że ja przedstawiam malarstwo.
Dlatego maluję.
Malarstwem się raczej mało kto interesował, tylko, tylko to, że...
No tak, ale, ale sam pan powiedział, że yy, i to wielokrotnie, że oddaje pan pole odbiorcy. I jak pan maluje bohaterów szekspirowskich w, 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 takim, w takiej odsłonie kociej, to zawsze się jakaś grupa kociarzy znajdzie, która będzie chciała o swoim kocie opowiedzieć.
Tak, tak. No to, to może klej. No ale te, też są tacy, którzy mówią, no fajny obraz, no ale to dlaczego koty? No,
Jak pana zapytałam, którą z tych prac pan lubi najbardziej, bo zakładam, że artysta też ma różny stosunek do swoich prac, niektóre bardziej lubi, niektóre mniej, albo y, to się może zmienia na przestrzeni lat. Powiedział pan bez wahania, że tę pracę lubi pan najbardziej.
no w tym zestawie tutaj, w tym zestawie.
W tym zestawie, tak. To, to proszę o niej coś powiedzieć bliżej.
No to może, może dlatego, że nie mam o niej nic do powiedzenia. To znaczy, bo cała...
Ale co, czysta abstrakcja?
Nie, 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 nie. To znaczy, no jak się upierać, to, to ktoś tam drzwi zobaczył do grobowca. Yy, Proszę bardzo. To znaczy dla mnie jakby to wydarzenie plastyczne, pikturalne właściwie.
Mhm.
Zresztą w większości prac nawet jak, jak jest te, temat, to, to zawsze i w kolażach, że on schodzi na, na, na dalszy plan, zawsze y, musi forma graficzna czy plastyczna być interesująca.
Różne techniki, bo widzę tak, że prace graficzne, malarstwo, akwarele, olej, prawda?
Słuchaj. Tak.
I to jest y, Jak rozumiem, takie ożywcze i rozwijające i ugruntowujące jakby taką opinię o sobie, że jestem artystą, a nie kimś, kto tylko robi kolaże, chociaż jako artysta je robię.
Dobrze to zabrzmiało.
Nie, nie, no bo już rozmawialiśmy o tym, że, że na przykład ktoś, kto się na sztuce nie zna, myśli sobie, że o, tam przykleić to też bym umiał, prawda?
<laughs> Okej, okej. Okay. No to, no tak, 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 tak.
Nie, jakby nie, nie na tym ta sztuka polega, bo tam jednak coś z tego wynika i jest to spójne, jest to taka forma artystyczna i przyciągająca uwagę i coś mówi. Więc to nie jest tak prosto.
No nie jest tak prosto. No muszę powiedzieć, że ja tak te, te pierwsze kolaże dosyć nieśmiało wprowadzałem.
Mhm.
I, i to znaczy nieśmiało, no tak, bo przyzwyczajeni do, do, do tego, że maluję. I, i, i kiedyś profesor Nowosielski po, po wystawie na ławeczkę do parku mnie zabrał i usiedli i, i mówi, no przecież ty umiesz malować, po co, po co to takie to wyklejasz? I, i, i ja wtedy sam, w samoobronie zacząłem jakby sens robienia kolaży mu prezentować. No i w półtora roku, może dwa lata później y, y, powiedział, żebym kupił topos, że tam coś będzie o mnie. No i było o kolażach.
To można powiedzieć, że profesor dojrzał do kolażu.
No brzmi to strasznie. No tak, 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 tak.
Zobaczył, że to jednak jest coś więcej niż jakieś po prostu sobie tam elementy poskładane w całość.
Ale to przy, przez długi czas miałem właśnie taki kłopot. Ten, ten, tak samo, tak samo wracając do kotów, to, to ja, ja to właśnie, no, koty kotami, ale, ale podpisuję to i traktuję jako rzeczywiście malarstwo.
Aha, ale mi... Mhm. I na zakończenie chciałam poprosić, żeby pan dokończył zdanie zaczynające się od słowa sztuka.
Hmm. Tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że mimo wszystko sztuka jest zajęciem dość poważnym.
Sztuka jest zajęciem dość poważnym.
Mimo wszystko musi być.